Zapraszamy, zapraszamy tutaj do nas na boczek. Wielkie brawa! Kończą wszyscy.
Nie lepsza jak rok temu. Rok temu walczyliśmy z zimnem, walczyliśmy z deszczem, ze śniegiem i z własnymi słabościami, a dzisiaj będziemy walczyć tylko z własnymi słabościami. Życzę wszystkim wszystkiego dobrego i myślę, że wspólnie spędzimy wspaniale to popołudnie. To co, możemy zaczynać, tak?
Kończymy dobrze. Jeszcze odcinek pod wiatr przed wami za chwileczkę, także trzymajcie, trzymajcie się cieplutko. Jesteśmy tutaj z wami, gorąco dobrze z wami. Brawa, brawa, brawa dla was. Brawa dla was, wielkie brawa dla was. Cały czas tu na was czekamy, cały czas tu będziemy na was czekać i cały czas tu jesteśmy. Witamy panią Ulę, witamy panią Ulę, brawo dla pani Uli. Wielkie brawa, wielkie brawa dla was, witamy was, was pierwszych już dopiero pół na pierwszym okrążenia. Zawodnicy mają teraz takie zawodnicy zegarki, że lecą mają czasu, siły jest dla nich potrzebne, ale żeby się wybiegli do lat trzydzieści, żeby odnieść mocno dopingować. Pamiętajmy, dobrze jak takich zawodników można wrzucić Polaka i wskazać i pana Grzegorza też tutaj mamy. Charakterystyczną czerwoną czapkę i brawa, brawa. Koszulka z roku z czapeczką. Zapinamy się zbliży się drugi raz. Renifery na, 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 na trasie. Ręce nawet. I brawa, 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 brawa wielkie dla naszych zawodników i zawodniczek. Ale ostatnia nie przybiegła.
Zapraszamy z numerem dwadzieścia, koniec już, brawa wielkie, tutaj schodzimy, tutaj po dekorację. To wszyscy do was będą tam schodzić, a my tutaj dopingujemy zawodników Nordic Walkingu, bo oni tutaj rozpoczynają swoje drugie okrążenie. Wielkie brawa dla naszych zawodników, łapcie oddech, niby trzy i pół kilometra. Też czeka. A tutaj dalej Nordic Walking, jeszcze jedno okrążenie, proszę się przedstawić.
Dzień dobry, em, mam na imię Hajduk Sebastian.
A skąd przyjechałeś, Sebastian?
Z Mielca jest.
Z Mielca, rozumiem, że gdzieś chyba trenujesz bieganie tutaj u nas, co?
Tak, w klubie lekkoatletycznym.
No i to są efekty. Powiedz jeszcze, ile masz lat tak w ogóle, Sebastian?
czternaście lat.
czternaście lat! Najszybszy uczestnik dzisiejszego biegu, czternastolatek. Dobiega w swoim tempie. I witamy pana prezydenta z numerem osiemdziesiąt cztery. Też dobiegł w swoim czasie. To była ostatnia walka, widzę na ostatnich metrach. Tak, zapraszamy tutaj po medale, zapraszamy. Witamy, witamy. Bardziej dystans, zapraszamy tutaj po medale. Na mecie i potem już na herbatkę, na makaronik.